Cześć, witam was serdecznie. Słuchajcie, wczoraj, po wczorajszym odcinku posypały się pytania, co te fulle robią z nami. To nie był nasz full, e, to był full Inków, ink, inkaskich downhillowców, można tak powiedzieć. Słuchajcie, tutaj jest naprawdę jedno z lepszych terenów na świecie, jakie znam na rowery downhillowe. Jest olbrzymi kult downhillu. E, Dzieciaki tutaj śmigają na czym się da, nie każdy ma hajs na porządny rower, ale porządnych downhillowych rowerów jest tutaj naprawdę dużo. Oczywiście każdy wie, że zjechać jest łatwiej niż podjechać, dlatego ludzi podjeżdżających pod te wszystkie góry na rowerach jest tutaj zdecydowanie mniej. Natomiast żeby zjechać tutaj co po niektórych górach, to naprawdę trzeba dobrze umieć jeździć na rowerze i jest to męczące. Widziałem ostatnio tutaj takich dzieciaków, słuchajcie, tak śmigali, że no nie miałem z sobą kamery, nie nagrałem. Ale może się gdzieś uda złapać jakichś wariatów na downhillach. A tymczasem spadamy, bo mamy jeszcze trochę do załatwienia i w migaweczkach pokażemy wam trochę Cusco, przepięknego, kolorowego miasta, które kolorowość Cusco podkreśliłem, kupując sobie ultra głupie rękawiczki. Ale były tanie i w razie czego jak mi zleje na przełęczy, na którą jutro jedziemy, to będę miał zapasowe rękawiczki. Pa, pa i do zobaczenia.